Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z waszej chyba ulubionej serii, czyli ze sprawdzania najstraszniejszych miejscówek na Google Mapsach. Ze mną jest Tritsus.
Siema.
Tak, to jest Tritsus, jak ktoś jeszcze nie wie. I zaczynamy dzisiaj, stary, z grubej rury.
Co?
To jest prawdziwa miejscowa, nie?
Uuu, fajne.
Jak fajne, stary! Zobaczmy, czy to jest prawdziwa miejscowa, czy to ktoś sobie jaja robił. Stary, to jest naprawdę. Czy to jest typ cały z taśmy klejącej zrobiony?
On długo czekał na dostawę żarcia.
Tu sobie w coś grał, miał piwko otwarte i czekał na dostawę żarcia, no.
Tak, ale Tape Man go dopadł.
Wszystko tu jest takie creepy.
O, poduszki nawet.
Stary, jakieś zdjęcia straszne.
Mocne, mocne.
Patrz, śpisz sobie, stary, w tym łóżku, jesteś obklejony taśmą i masz nad głową takie coś cały czas.
O, chętnie. Mega fajnie, stary.
Nie wiem, czy fajnie. I ten pająk jeszcze. Gdzie to jest faktycznie? Aha, to jest chyba w Wielkiej Brytanii, stary.
Też mi się tak wydaje, no, po nazwach miejscowości.
Brytole tacy są po prostu.
Aha.
Ale stary, mamy jeszcze wiele miejscówek, lecimy dalej. Stary, ktoś znalazł, że ludzie zabili pingwina, nie?
Znam tą fotę. Byłem na tej miejscówce na Google Maps osobiście kiedyś, no.
Serio?
Naprawdę.
To zobaczmy, co pamiętasz z tego, stary, bo ja...
Ja wiem nawet, jak wygląda okolica, jak się wychodzi, stary.
Serio?
Jest chatka, taka ścieżka, która idzie w tamtą stronę.
Stary, co to jest za miejsce?
No.
Co oni tu mają?
No, w sensie, stary, jakby kto się spodziewa, że żyje sam na Antarktydzie? Ile tam mieszka osób? 1500 łącznie?
To chyba tak, razem z pingwinami licząc, stary. Wyobraź sobie, że to jest twoja miejscówka, nie? Ej, faktycznie, ale dziwnie.
No.
Śpisz sobie w tym łóżku, jesteś sam i nagle słyszysz, stary, jakieś dźwięki z tej piwnicy. Że ktoś puka do drzwi.
Fajnie.
Ej, faktycznie można wyjść. To wygląda, stary, jak jakieś muzeum, jakbyś tu mógł film kręcić jakiś.
No. Ale wyjdź na plażę, stary, dawaj.
To jest plaża?
Plaża antarktyczna przy zamarzniętym jeziorze.
Jo. Wchodzisz na własne ryzyko. Dla swojego bezpieczeństwa. Przeczytaj i zachowuj zasady postępowania. Nie dotykaj artefaktów! Co oni tam mają? Stary, bardzo bym tam nigdy nie chciał być, nie?
Ja bym chciał.
Właśnie w tej chwili anuluję moją wycieczkę na Antarktydę.
Co? To sam będę jechał?
Tak.
No dobra.
Ej, zobacz, tutaj ktoś twierdzi, że zobaczył jakieś ślady kosmitów, nie?
UFO.
Ja w pierwszej chwili myślałem, że to jest, wiesz co to, że to jest taki cień jakby statek kosmiczny, wiesz, tak leci i to jest taki idealny cień.
Cień UFO, no.
Zobaczmy, czy to istnieje. Patrz, znalazłem tą miejscówę. Co to jest?
Statek!
Co robi statek pośrodku pustyni, stary? Co za psychol wiezie tutaj swoją motorówkę? Patrz, patrz, co to jest?
Co?
Ej, to jest UFO. Mnie bardziej interesuje, co to jest.
To jest UFO.
To jest UFO.
O fu.
No nie, <laughs> dobra.
A.
Stary, ogólnie na twoim odcinku znaleźliśmy też różnych creeperów, którzy wyrzucali ciała i tak dalej.
Tak, to było dokładnie u mnie, no.
Ale zobacz, ktoś twierdzi, że to jest ziomek też, który wyrzuca ciało w tej chwili, nie?
No. No jest, to jest udowodnione.
Obczaj go. Stary, no nie wiem, zobaczmy, nie? Bo mi się coś nie wydaje.
No.
Zablurowali go. Czekaj, ciekawe, czy gdzieś wcześniej on jest też. Nadal jest zablurowany.
No.
Ej, czyli to jest prawda. Stary, ale jazda. Czyli kolejny przestępca, który dał się nakryć na wynoszeniu dowodów zbrodni swoich. Oni nie są zbyt mądrzy, nie?
Mhm.
Ale zobacz, stary, co piszą ludzie w komentarzach? Ktoś pisze, że on wygląda raczej na bezdomnego i raczej jeżeli to byłoby prawdziwe ciało, to by nie dał rady tak łatwo go wnieść, bo ciało jest ciężkie. A ktoś napisał take a look at this creepy place, czyli obczaj tą straszną miejscówkę i ma mega dużo łapek w górę, nie? Co to jest?
Co?
Co? Co to jest za postać?
Nie wiem, dziwne to jest, bardzo dziwne.
To jest jakieś miejsce pośrodku niczego, jakiś po prostu las.
Aha.
I patrz, stary, tu jest kolejne zdjęcie tego zioma, ale przerażający.
Co jest?
Ej, patrz, to jest Polska, stary.
No.
Patrz, parking leśny napisane.
Co? A gdzie to jest konkretnie?
Stary, to jest zaraz koło nas. To jest tam, gdzie jeździmy normalnie na łódki. Widzisz, tu jest Zalesie, park wodny.
O kurde.
Stary, kto to wrzucił? Zobaczmy. Obserwuje cię, widzisz? Jakiś obserwator?
Jakieś inne foty też ma pododawane ziomek.
Jakie... Patrz, to jest ten parking leśny, co tutaj był.
Aha.
I tutaj wrzucił coś jeszcze innego. Taki dół jakby?
Mhm.
Co to jest?
Fajny jakiś podjazd na hulajnogę.
Jakaś rampa? Okej, ale czemu on miałby to wrzucić? To jest jego zdecydowanie wrzucone. To jest też jego fotka. I zobaczmy, co jeszcze jest, stary.
O, jakie fajne miejsce.
Jakieś kajaki, jeziorka. To też jest chyba tu gdzieś w okolicy.
Aha.
Patrz, tutaj to jest. To wszystko jest bardzo blisko. Taki trójkąt bermudzki się zrobił, nie?
Mhm.
Jest taka rzeczka, taki pomościk całkiem fajny.
Mhm.
Gdyby nie, stary, te ruiny z tyłu, nie?
Co?
Gdyby nie te ruiny, to byłoby tu mega fajnie.
Jaki budynek?
To jest teraz złą wiadomość, patrz.
No.
Kolejne zdjęcie jest z tymi ruinami.
I walizka jakaś.
Tak, ej, i to wrzucone, stary, w czerwcu 25 roku, czyli dosłownie kilka dni temu nawet, dopiero co.
Dopiero co, no. Gdzie wywołamy Wiktora i jedziemy tam albo coś?
Możemy to zrobić.
Co?
Wiktor!
Wiktor!
Ej, stary, chodź, coś ci musimy pokazać, nie?
Co jest, chłopaki?
Obczaj, stary, co znaleźliśmy.
Siema, widzowie.
Koło nas jest taki creepy ziomek, który w naszych okolicach, stary, wstawia takie fotki na przykład, nie?
Aha.
Czekaj, ale Miłosz, powoli, to jest na Google Mapsach?
Tak, stary, to jest normalnie ziomek, co na Google Mapsach wstawia takie fotki, patrz.
Obok nas.
I to patrzysz właśnie na miejsca obok nas wszystkie.
Tu jest... Tak, i patrz, stary, tu jest jakaś tajemnicza walizka w takim rozwalonym budynku.
Miłosz, ale to jest urbex. Niemożliwe, że ominęliśmy jakiś urbex przez ten czas.
Ej, ale... No, widocznie możliwe.
Czy ja wiem? To jest mały budynek w krzakach, chłopaki, przecież.
No, ale stary, patrz, jest jeszcze jedna miejscowa, której nie zauważyliśmy wcześniej.
Mhm.
To jest chyba koło torów gdzieś i takie...
Miłosz, ja tam byłem, to jest niedaleko nas, ale co z tym?
Co?
No nie wiem, stary.
Ej, czy ktoś wypełza z tego miejsca?
Tu jest ręka ludzka!
Ktoś wypełza.
Stary, teraz to musimy tam jechać, nie?
No.
To jest naprawdę blisko nas.
Aha.
Jedziemy tam.
Let's go, let's go.
Dobra.
W pierwszej kolejności pojechaliśmy sprawdzić miejsce nad rzeką, gdzie było również widać opuszczony budynek oraz w środku tajemniczą walizkę. Zobaczmy, co się tam działo. Ej, Ernest, to jest to miejsce dokładnie!
To jest to miejsce!
Co to tutaj?
Tak, tutaj, stary.
To jest to miejsce!
Ja pierniczę, nie wierzyłem, że to serio będzie tak blisko.
Stary, jesteśmy w prawdziwym miejscu, które znaleźliśmy na Google Mapsach.
Pa!
To jest niesamowite. Nigdy nie byłem w miejscu, które jest na Google Mapsach. To jest ta rzeka normalnie.
Dawaj, nurkowanie, nurkowanie, Wiktor!
Co wy robicie?
On wpada!
Coś go wciągnęło! Coś go wciągnęło!
O nie, Wiktor, wpadasz!
Dawaj! A! Dobra, czyli to jest ta rzeka, którą widzieliśmy na fotkach, ale patrz tam. Czyli to jest pomost do kajaków normalnie.
Aha.
Czyli tutaj dużo ludzi cały czas przebywa, dużo ludzi tu chodzi. Nie wygląda to podejrzanie jakoś, poza tym domkiem. Ej! <laughs> Zrzucił nas czymś.
O fu, woda!
Zobaczmy, co jest w tym domku, nie?
Skupmy się. Miłosz, to jest, żeby dojść do chaty, trzeba zrobić challenge.
Dawaj!
Okej.
O kurna, trochę zahaczyłeś, Wilku.
O, Miłosz!
Ała! Tu jaki...
Czy ty waliłeś ten konar?
Ja myślałem, że to jest tylko krzak.
Ja, patrzcie, w co on wpadł!
O ja. Ej, te miejsca z Google Maps są naprawdę niebezpieczne.
O kurna, ej, wiedziałem. Tutaj są ślady po tym, że ktoś tu mieszkał normalnie.
No.
I najgorsze jest to, że patrzcie, co tutaj jest.
To jest ta waliza. Dawaj, Miłosz, ją.
I nikt tego nie zabrał, my ją zabierzmy.
Stary, boję się. A co jeżeli to jest jakiś dowód zbrodni albo coś? Dawaj tutaj, stary, to postaw. A co tu może być w tej walizce? Co?
Ej, przebranie czyjeś.
To jest przebranie topielca z tej rzeki.
Patrzcie, to jest kominiarka jakiegoś bandyty. Tu są pieniądze w obcych walutach.
Dzwonimy na policję.
Ej, bo to jest czyjaś miejscówka wyskokowa.
Ej, ale chwilę, czemu to jest jakaś peruka? O co chodzi z tym?
Patrzcie, no mówię ci, to jest miejscówa i tutaj jest tak, wyskokowe stroje i wyskokowe napoje.
Myślisz, że to ktoś, nie wiem, popełnił jakieś przestępstwo i to z jego przebrania są jego różne?
Normalnie.
Miłosz, zostaw to i chodźmy stąd.
Dobra, tylko odłóżmy tak jak było chyba.
Stamtąd musieliśmy pojechać na kolejną miejscówkę, ale było to bardzo daleko. Na zdjęciu było widać jakąś dziwną rękę wystającą z ziemi, ale trzeba było to sprawdzić samemu.
Dobra, ej, to chyba to miejsce. Jak wy tędy doszliście?
To była cały czas droga, Miłosz.
Ty szedłeś krzakami?
Ja dżunglą, stary, szedłem z tygrysami, walczyłem cały czas. Ej, zobacz, stary, to jest lepiej po drugiej stronie twojej.
Tory.
Nic dobrego się nie dzieje na torach, nie?
Ale ta miejscówka była na torach, więc git właśnie.
Tak. Mamy jeszcze kilka metrów do przodu i ona tam chodzić powinna być, ale jest tak zarośnięte, że nie widzę tego jeszcze nic.
Miłosz, patrz!
Jest!
Ej, to miejsce jest jakieś niezręczne, chłopaki.
Czemu niezręczne?
No bo on, stary, myśli, że to jest ta ręka cały czas, nie?
Na pewno tutaj jest ta ręka.
Widzicie cokolwiek? Chłopaki, coś widzę tutaj. Patrz, Oskar, widzisz to?
Ej, to jest dokładnie kadr, który widzieliśmy.
No, coś tam jest.
To jest dokładnie Google Maps.
Dokładnie skąd? Ej, jeżeli to jest prawdziwa ludzka ręka, to musimy dzwonić po straż miejską chyba, nie? Dobra, to nie jest prawdziwa ręka, nie? Aaaa! Nie, dobra, to nie jest prawdziwa ręka. To jest ręka manekina. Czemu ktoś miałby tutaj ją położyć?
Ale to i tak jest dziwne, że pod torami dosłownie na przejeździe jest ręka manekina jeszcze połamana, Miłosz.
Fu.
Puść mnie, Miłosz.
Stary.
Łap!
Ja się trochę boję. Ej, zobaczmy, co jest w tym tunelu, nie? O kurde, widzowie. Jest mega straszny ten tunel. Po co ktoś miałby coś takiego budować? Ej, coś tam słyszę. Ktoś tu jest, patrzcie, widać cień. Co? Co jest? Kto to jest? Wyłaź stąd! O! Wiktor! Ale baran! Ale myślę, że ktoś tędy mógł na przykład uciekać jakoś i zostawił tą rękę? Ale po co właściwie?
Ale to nie... Żadnych śladów?
Chyba wywalimy tą rękę manekina tylko po drodze, nie?
Ja już ją wywaliłem.
Okej. Co jest?
O, jak skoczył.
Uciekł.
Nieśmiało kamery się wystraszył.
No.
Ej, tego na Google Mapsach nigdy nie zobaczycie.
Subskrybujcie tego jaszczura, widzowie. Tutaj pod tym odcinkiem możecie kliknąć czerwony przycisk.
Widzicie, niektórych rzeczy nie zobaczycie na Google Mapsach, trzeba wyjść z domu i pójść w naturę.
Pozostało nam ostatnie, czyli najstraszniejsze miejsce, tam gdzie było widać tajemniczą postać. Było to znacznie dalej od wszystkich innych miejsc, ale po krótkich poszukiwaniach dotarliśmy na miejsce.
Ej, to jest chyba ta miejscowa, nie? Obczajcie, jak to wygląda. Jest mega straszny krąg z kamieni.
Ej, myślisz, że to jedna osoba wrzuca te foty na Google Mapsa?
Tak, stary, na pewno. To jest jeden profil i on wszystkie te rzeczy, on zostawia sobie jakieś ślady. Tylko o co mu chodzi?
Ej, może to jest Zajawkowicz taki po prostu, stary.
Jaka to jest gra?
Ogólnie zobaczcie, że każdy kamień z tych tutaj jest podpisany. Warszawa! To jest ten krąg, ale nie, już tu nic nie ma. Gdzie to było dokładnie?
Jakby, stary, to zdjęcie jakby tutaj było zrobione chyba?
Tak, między tymi dwoma kamieniami jakoś, ale nic nie widzę teraz. No to chyba spalona miejscówka, no.
Mi tu nie ma.
Tak, mi to balony.
Kolejne mi to balony.
Ale nadal stary dziwne, że jest koleś, który po prostu robi takie zdjęcia, wrzuca je. Ej, dobra, tutaj nic nie ma. Masz to, Ernest? Masz krzesło? Ej, zarąbista miejscówa jest. Szkoda tylko, że nie ma nic strasznego, no ale widzowie czasami...
Ej, bierzemy to do mnie. Do pokoju krzesło gamingowe, stary, sobie z tego robię.
Bierzesz do domu? Dobra, stary, akurat mam...
Patrz, idealne jest.
Pokaż widzom, jak to wygląda w ogóle.
No patrzcie.
<laughs>
Idealne do siedzenia.
Ej, dobra, bo ogólnie fotka była tu w tym miejscu, nie? Zobaczmy jeszcze teraz tylko te kamienie, no i chyba możemy... Aaaa! Tu jest to!
Co jest?
Tu jest, uciekamy!
O kurna, ej, co to było, Miłosz?
Dawaj, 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 dawaj. Stary, to był on! To była postać z tego zdjęcia!
Ej, czyli mit nie jest obalony.
O jest, chłopaki.
Co to za wąwóz? Trochę go widzę. Ej, podejdę bliżej, chłopaki. Co to jest? Jakiś przebieraniec? Ale miał maskę przewaloną. Dobra, wracam do chłopaków.
To jest kolejna miejscówka, którą widzieliśmy na mapach, obczaj. To jest ten wielki dół, stary.
O!
Jest niebezpiecznie, słuchajcie. Słuchajcie, w środku lasu teraz, nie? O, totalnie jesteśmy zgubieni.
Są tylko jakieś dziwne X na drzewach. Pokaż, Miłosz.
To jest jego teren. Ej, co my zrobiliśmy, stary?
Jest zaznaczone.
Śledzimy jakiegoś seryjnego mordercę.
Słyszysz ten pociąg? To jest ten pociąg, gdzie byliśmy na początku.
Dobra, idziemy w tamtą stronę, słuchajcie.
Tak.
Próbujemy wydostać się z tego lasu, ale to jest już koniec tego odcinka. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Elo.